Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Malec i serdecznie zapraszam do wysłuchania rozmowy z Joanną Dzik w ramach naszego cyklu Mam biznes stacjonarny, ale działam w social mediach. Cześć Asia.
Witam Was.
Słuchaj, powiedz, czym się zajmujesz, jaki jest Twój biznes? Co robisz w ramach tego?
Ja jestem wirtualnym event managerem i to jest właśnie taki trochę dziwny, dziwny twór, ponieważ jakby event management jest to ściśle związane z organizacją wydarzeń stacjonarnych, ale prawda jest taka, że dużą część mojej pracy odbywa się online i ja zajmuję się w tej chwili organizacją i przygotowaniem oraz sprzedażą takich wydarzeń jak szkolenia biznesowe i rozwojowe, konferencje, spotkania, czy na przykład networkingowe, udział w targach jako reprezentant, czy też organizacja targów, to też bardzo różnie bywa. Zajmuję się też jakby całą jakby organizacją i przygotowaniem wszystkiego od podstaw, od tego, kiedy jest pomysł na jakieś wydarzenie, że ktoś ma jakiś tak powiedzmy luźny pomysł, na przykład chciałabym zorganizować wyjazd dla kobiet rozwojowy i my nad tym pracujemy razem z moimi klientami po to, kiedy na przykład ja tylko przychodzę na dane wydarzenie, po to, żeby sprzedawać, bo jestem jakby doskonałym sprzedawcą takim stacjonarnym i czasami klienci mnie tylko po to zatrudniają, żebym ja przyszła danego dnia na przykład na targi i tam robiła swoje.
Okej.
Więc to jest taki duży rozstrzał.
Czyli tak też wygląda Twoja praca stacjonarna tak naprawdę,
Tak.
że też organizujesz wydarzenia, pomagasz, ale też sprzedajesz, rozumiem.
Tak, to też. Mhm. Tak. Tak, to też jest część tego, co robię.
Super, to super. A powiedz mi, a w związku z tym, no bo to rzeczywiście jest typowy stacjonarny biznes, a jakich narzędzi używasz do tych online'owych rzeczy? Czego używasz do promowania swojego biznesu online?
I właśnie to jest taka ciekawa sprawa, ponieważ to się może wydawać, jak mówię, że wirtualny event manager, ludzie mają taki zgrzyt, trochę, ale to jest stacjonarne. Prawda jest taka, że nie jest, ponieważ większość tych prac, które się dzieją, dzieją się online. Cała sprzedaż jakby wydarzenia odbywa się online. Większość przygotowań, które wykonuję i ja, i klienci, odbywa się online.
I szczególnie jakby w tych szalonych czasach, to co teraz robimy, to przekształcamy te szkolenia stacjonarne w online'owe. To jest też kwestia tego.
Mhm.
I to, co jakby ja zalecam zawsze klientom, to jest łączenie tego stacjonarnego z online'em, żeby to w różny sposób to można rozgrywać i w różny sposób to można łączyć, więc to nie do końca jest tak, że ja tylko jakby to się tak czasami wydaje, ale prawda jest taka, że właśnie masę rzeczy i to są miesiące działań online, które się przekładają na konkretne działanie stacjonarne i do tego wykorzystujemy.
Mhm. Mhm. Czyli to też nie jest tak, czyli to też nie jest tak, że teraz wszystko przerzucasz na online i tylko tam będziesz.
Mhm.
Rozumiem, że to nie.
Nie, nie, nie.
Mhm.
Tylko też nie, ponieważ jakby są też takie, jestem w wielu takich grupach, społecznościach ludzi związanych właśnie z branżą eventową, z trenerami i jednak wniosek jest taki, że są procesy, których nie da się przenieść do online, że jednak jesteśmy, wiecie, to jest czysta biologia, jesteśmy ludźmi i my kochamy spotykać się z innymi ludźmi i gdyby nam wystarczyły, wiecie, telefony i internet, to każdy by siedział, wiecie, w domu, nie musiałby nigdy nigdzie wychodzić, a wiemy o tym, jakby właśnie chociażby ta kwarantanna daje nam takie poczucie, jak bardzo potrzebujemy spotkać się z drugim człowiekiem właśnie na żywo. I tak samo jest w przypadku eventów, więc mimo tego, że jest taki hura optymizm, że już to stacjonarnie niepotrzebne, to jednak po 3 miesiącach wszyscy mówią, no nie, no jednak się też nie wydarzy.
No, to prawda. To prawda.
Więc to ma jakby takie, więc to nie jest, jakby to zawsze moje, dla mnie to zawsze musi być trochę online, trochę stacjonarnie. Też wynika z mojego jakby, moich wewnętrznych potrzeb, ponieważ jestem ekstrawertykiem, więc każdy ekstrawertyk kocha szkolenia stacjonarne.
Mhm.
I tak, co do narzędzi, z jakich korzystam.
Tak, czyli jakiś Facebook, rozumiem, to na pewno. Co jeszcze?
Tak.
Mhm.
To jest tak, jakby powiedziałabym, no to do pytania powiedziałabym jakby dwojako, ponieważ jedno to jest to, co ja robię sama dla siebie, a drugie to jest to, co ja robię z klientami.
Okej. Mhm. Super.
Sama jakby dla siebie korzystam głównie z Facebooka i jakby szkoleń stacjonarnych i trochę z poleceń, bo jak gdzieś tam chodzę, to jakby ludzie mnie spotykają na danym evencie, ktoś wie, że ja go organizowałam, to do mnie przychodzi i mówi, że też taki chce.
Mhm.
Albo jest to właśnie Facebook, reklama, różne działania mniejsze lub większe, które tam podejmuję. I na ten moment mi to wystarczy, ja to będę jakby rozszerzać w najbliższym czasie, ale do tej pory to wystarczyło. Co do klientów i tego, co ja też zawsze rekomenduję właśnie przy organizacji wydarzeń stacjonarnych, to jest jednak działalność w różnych mediach i właśnie tworzenie list mailingowych i newsletter jest super, super ważny.
Okej. Mhm.
Powiedziałabym, że On jest bardzo zaniedbywany, a moim zdaniem to powinien być top 1 każdego jednego biznesu, dlatego że to jest własna, prywatna lista i my tam zawsze wysyłamy.
Czyli zbieranie adresów mailingowych takich.
Tak, zbieranie tych maili, ale to mało tego, trzeba naprawdę regularnie, regularnie chociaż raz w miesiącu do tych ludzi się odzywać i pisać o tym, co robimy.
Okej.
To może przynieść spektakularne efekty. Jakby tych kontaktów nikt nam nie zabierze. Jeśli ci ludzie będą chcieli być w naszej społeczności, to oni nam nigdzie nie uciekną, bo w przypadku mediów społecznościowych dużo o tym osób mówi, że to zawsze jest takie zagrożenie, że my zbieramy wewnątrz czyjegoś biznesu tak naprawdę nasze kontakty. Jeśli Facebook zdecyduje się zamknąć na przykład opcję grup z dnia na dzień, to stracimy, wiecie, wszystkie kontakty, nieważne, że ich tam było 20 tysięcy. Po prostu z dnia na dzień to jest koniec jakby naszego biznesu, bo nie mamy z tymi ludźmi innego kontaktu i to będzie bardzo trudno odbudować.
Czyli tak, mówisz o takim zagrożeniu, że jeśli tylko wykorzystujemy Facebooka, no różne rzeczy mogą się zadziać, no to wtedy zostajemy bez po prostu grupy docelowej, dla której coś robimy, sprzedajemy, utrzymujemy się, czyli tu jest taka już bardziej taka droga krótsza, tak?
Tak. Tak. Mhm.
Mam maila do mojego klienta, potencjalnego klienta, osoby zainteresowanej moimi usługami i mogę być z nią w ten sposób w kontakcie.
Mhm. Tak, tak. I jakby jako uzupełnienie, albo nawet taki pierwszy kontakt Facebook jest gdzieś tam doskonałą opcją, więc tutaj też zachęcam do takich działań. Instagram dla wielu biznesów to może być fenomenalne rozwiązanie, z którego można korzystać. Teraz LinkedIn, który totalnie się zmienił w ostatnich 2-3 latach i szczególnie jeśli chcemy pracować z korporacjami, z naszym klientem docelowym są firmy, to LinkedIn może być dużo bardziej skutecznym miejscem niż Facebook czy Instagram. Tak samo YouTube może być doskonałym środkiem. Ja to tak mówię o tych różnych opcjach, ale pewnie jeśli to będą oglądały osoby, które zaczynają, nie bójcie się, nie musicie robić wszystkiego naraz. Nawet tego nie...
Właśnie, właśnie jak to jest, bo teraz można dostać, wiesz, szaleństwa, Facebook, YouTube, coś tam.
Tak.
Czy myślisz, że warto wszędzie być, czy jednak wybrać sobie jedno miejsce i tam bardziej? Bo jak mówisz o sobie, to jesteś głównie, korzystasz z Facebooka i to jest dla ciebie okej też, nie?
Mhm. Mhm.
Więc tutaj jest takie, jak już widzimy to wszystko, to już ręce nam opadają i może warto nigdzie nie być już w związku z tym.
Mhm. <laughs> Powiem Ci, że to jest tak, że na początku warto być w jednym miejscu i nie warto jakby zaczynać wszystkiego, łapać wszystkich srok za ogon. I to jest, warto, żeby się jakby zdecydować, czy chcemy być youtuberami, chcemy być podcasterami, czy chcemy być blogerami, jakby jakie jest nasze główne medium, przez które chcemy się komunikować.
Super. Mhm.
I jeśli wybierzemy, to może wynikać z naszej natury.
Super.
Jeśli na przykład uwielbiamy, jesteśmy super dobrzy w social media i tak wrzucacie 100 tysięcy relacji na Instagrama, to ten Instagram, wiecie, będzie 100% dla Was, ale jeśli dla Was jest problemem, żeby wrzucić chociaż jedno zdjęcie na miesiąc, to w ogóle pójście, wiecie, w Instagrama, gdzie kluczowe jest dodawanie 100 milionów Insta Stories dziennie, no to może nie być, więc to moim zdaniem wybór, na początku trzeba wybrać jedno, to, które jest jakby zgodne z nami, z naszym, jest potencjalnie najlepsze też dla naszego biznesu, czyli gdzie jest najwięcej naszych klientów i gdzie my się czujemy dobrze.
Mhm. Mhm, mhm, fajnie.
Bo jakby też, bo to jakby jest kwestia indywidualna bardzo, to na początek, ale nie warto wszystkiego naraz.
Super, to ważna, ważna rada. Myślę, że to super, dzięki za to. Czyli powiedz mi konkretnie, jakbyś nam powiedziała, co ty sprzedajesz w tym internecie, że tak powiem, czyli w ogóle udział w szkoleniach, tak, bo to już powiedziałaś, że to są szkolenia i stacjonarne, ale też online.
Tak.
Czy coś jeszcze można tam sprzedawać z twojej branży?
Tak. <laughs> Wiesz co, ja sprzedaję usługi, jakby moją usługę sprzedaję online, więc ja jakby, to jest jakby ja głównie sprzedaję sama dla siebie, bo to też jakby właśnie rozbicie to co ja sprzedaję dla klientów, a to, co sprzedaję sama dla siebie, no to ja sama dla siebie sprzedaję usługę moją i to jak najbardziej sprzedaż usług jest, jak najbardziej to jest dla mnie okej i bardzo mi to ułatwia, że ja mogę to sprzedawać online.
Okej, okej, okej. Super. Mhm.
Do tego teraz u mnie będą wchodziły kursy online, więc to też będzie jak najbardziej jakby online'owo i będę to sprzedawać online.
Okej, super. Mhm.
U moich klientów poza właśnie też ich usługami, ich szkoleniami, to są jakby wszelkiego rodzaju spotkania i online, i offline, książki, e-booki, webinary, czyli jakby to jest bardzo dużo.
Super.
Jeśli ktoś ma produkt konkretny, bo akurat ja pracuję z takimi wiedzowymi, że tak powiem, produktami, kiedy najczęściej moi klienci sprzedają jakąś tam wiedzę, no ale jeśli ktoś sprzedaje konkretny produkt, czyli ubrania albo jakieś rękodzieło, to tym bardziej działalność online będzie bardzo wskazana i pomocna w tym, co się robi.
Mhm. Powiedz, dlaczego warto być twoim zdaniem w mediach społecznościowych? Często już mamy dosyć tam, może jednak nie, ale jak myślisz, tym bardziej jak ktoś ma taki typowo stacjonarny biznes, dlaczego warto być w tych social mediach twoim zdaniem?
Wiesz co, to powiem Ci tak jakby z mojego prywatnego doświadczenia, ponieważ ja mieszkam na wsi koło Radomia, jakby nie mieszkam tu jakby znaczy mieszkam tu od zawsze, ale mieszkałam też w międzyczasie gdzieś indziej.
Tu, czyli we Wrocławiu.
Tak, mieszkałam we Wrocławiu, mieszkałam w Warszawie przez, wiecie, jakąś dekadę.
<laughs> Mhm.
Teraz z powrotem mieszkam tutaj i jakby w tych dużych miastach każdy miał jakiś social medium. Czyli na przykład jak ja sobie chciałam iść do fryzjera, to wiecie, wpisywałam sobie fryzjer, czy tam kosmetyczka, albo restauracja, albo nie wiem, szewc. Ja Dostawałam, wiecie, listę wszystkich osób, do których mogę pójść w danym mieście.
Mhm.
U nas w Radomiu jest tak, że bardzo dużo biznesów to zaniedbuje i ja z automatu wpisuję coś i próbuję znaleźć jakąś usługę, restaurację, wiecie, gdzieś chciałabym iść i komuś zostawić pieniądze za coś, a nie mogę, bo ich nie ma online.
Super.
I jeśli w Radomiu trochę nie wiesz, że ktoś na przykład ma sklep tu i tu, albo właśnie, nie wiem, tu ma jakąś restaurację, albo tu ma punkt, albo tam w bloku obok to pani Zosia na przykład, nie wiem, robi przeróbki krawieckie, jakby to są, wiecie, rzeczy nie do znalezienia.
Mhm.
Jakby poczta pantoflowa jest...
Mhm. Chyba że mieszkasz blisko i zobaczysz szyld, ale w innym przypadku nie, super.
Tak, tak.
Mhm. Fajnie.
Tak, i jakby dla mnie to jest, wiecie, jakby strasznie jakby takie irytujące, bo ja przywykłam do tego, że ja zanim pójdę po jakąś usługę, czy wiecie, produkt, to robię taki researching w internecie, czyli sprawdzam, nie wiem, skórzane buty Radom, nie? I załóżmy. I powinnam dostać listę takich sklepów, a tutaj, wiecie, czasami ktoś tam nie ma w ogóle social mediów, bardzo jakby rzadko w takich szczególnie mniejszych biznesach, bo jeszcze restauracje to może to ogarniają, ale na przykład takie drobniejsze usługi totalnie nie.
Mhm. Mhm.
A myślę, że to by było bardzo dla mnie jako klienta pomocne i myślę, że to jest taki powód, dla którego warto dać szansę swoim klientom na to, żeby nas znaleźli.
Super. Mhm.
I warto nawet czasami, wiecie, chociażby jeśli nie macie siły, czasu, pieniędzy, żeby prowadzić całe bardzo rozbudowane social media, to warto, wiecie, jeśli prowadzicie szczególnie biznes stacjonarny, dodać się do Google Maps, założyć tego Facebooka, mieć chociaż prostą stronę z, wiecie, z imieniem i nazwiskiem czy nazwą usługi, z adresem, gdzie można Was znaleźć, w jakich godzinach pracujecie, z numerem telefonu czy mailem. I to jakby dla mnie czasami byłoby wystarczające, bo ja nie oczekuję od mojego szewca, że on będzie mi wstawiał 500 tysięcy postów, wiecie, w miesiącu na Facebooka, bo to może mi do niczego niepotrzebne i faktycznie nie zwiększy sprzedaży, ale sam fakt, że będzie się w tych social mediach, już mi pomoże znaleźć taką usługę.
Fajnie. Okej, super, dzięki. To takie fajne, myślę, że możemy też taką puentę, że pozwól się znaleźć, <laughs> daj sobie szansę, żeby znaleźć się w internecie, pomimo że być może to funkcjonuje całkiem nieźle, to być może efekty tego, jak zaczniesz być w wirtualnym świecie, mogą być bardzo, bardzo spektakularne.
<laughs> Tak. To prawda.
Asiu.
Jeszcze tylko jedną rzecz powiem, bo to pewnie też będzie taka obiekcja, która się pojawia, żeby zacząć w tym świecie wirtualnym wcale nie potrzeba żadnego budżetu, ani spektakularnie dużej wiedzy.
Mhm.
To naprawdę są podstawowe rzeczy, które znajdziecie za darmo i które za darmo założycie. Facebook jest za darmo, przynajmniej wiecie, na początku, póki nie dajecie reklam, Google Maps jest za darmo. No jest masa rzeczy, które możecie zrobić za darmo albo bardzo małym kosztem.
Więc warto sobie dać właśnie tą szansę.
Dzięki. Bardzo Ci dziękuję za tą rozmowę i poświęcony czas dla nas tutaj w naszym kursie.
Super, super, dziękuję bardzo.
Dzięki.